Czym dla pana jest raj?
Jak tam pójdę, to wam powiem, kurwa. Z tego, co się orientuję, to jest dobre, dobre życie tam podobno.
No raj, no tak, jaskinia, no podziemna jaskinia. Świętokrzyskim.
No to tam pani mówi.
Nie, nie znają pani?
I co tam jest w tym raju?
No jaskinia po prostu, no wie pan chyba, jak jaskinia wygląda. O ile pan nie wie, to proszę jechać i zwiedzić.
Raj dla mnie to jest taki świat, w którym jest wszystko za darmo. Jedzenie, samochody, piękne dziewczyny. No i się nie umiera w raju, moim zdaniem.
Czym dla pani jest raj?
Nie chciałabym się wypowiadać w pracy na takie tematy. To jest raczej pytanie osobiste.
Czym jest raj?
Jako, jako miejsce, tak?
No.
Ja no wątpię, żeby istniało miejsce, gdzie z samego faktu przebywania tam człowiek jest absolutnie szczęśliwy.
To jest takie coś, co na przykład i tam jest te, że tam są te rzeczy, które my chcemy, które my chcemy i które pragniemy.
Mm, ja się dostanę na uczelnię tam, gdzie, gdzie mam plan. Teraz mówię konkretnie po prostu.
Mhm.
Tam, gdzie mam plan i to jest dosyć trudne.
Mhm.
I
A co to za uczelnia?
Wydział Operatorski w Łodzi.
Aha.
Czym dla ciebie jest raj?
Tam jest coś, czego się bardzo boję.
A dlaczego?
Nie znam.
A jak go sobie wyobrażasz?
Boję się dlatego, sobie nie wyobrażam. Nie wyobrażam sobie, bo się boję.
A czy istnieje raj na ziemi?
Nie.
Szczerze ci mówiąc, to ja swojego raju nie mam, nie? Żyję dniem codziennym, jakby to powiedzieć. I to, co jest rajem dla innych, wiesz, dla każdego co innego, nie? Jakby to było. No ja swojego tak jakby powiem ci, że nie mam.
A jakby był taki raj, co byś w nim chciał, żeby było?
Ja? Ci powiem, że kurwa normalne, spokojne życie. Ogólnie, nie? Tak jak jest. Jakby to powiedzieć, no, żeby każdy był szczęśliwy w miarę, nie? Nie tam jakaś przemoc albo co.
Mm, przepraszam, co to jest raj?
Szczęście osobiste, do którego każdy dąży i które chcemy mieć, osiągnąć, które chcemy mieć wszyscy nieokreślonym jakimś w zasadzie tematem, ale to jest szczęście, osobiste szczęście, które, do którego dążymy.
Dla mnie raj to jest jakimś wielkim szczęściem, wielką radością. Piękna pogoda, sama radość, dużo słońca, aby nie za dużo.
Aha.
Co, no, brak trosk, brak kłopotów.
Dla mnie to jest raj, to jest ogród. To jest ogród pełen wspaniałych kwiatów, roślin, owoców, wszystkiego to, co najfajniejsze, najładniejsze jako raj.
No nie kwiaty.
Tak? A jakie? Jakie kolory?
Różowe, żółte, czerwone.
To chodź, powiesz mi o tym? Co to jest dla ciebie raj?
Dla mnie to raj to takie płyty komputerowe, jak na przykład jeżdżenie na rowerze, na motorze.
A kto mi jeszcze powie, co to jest raj?
Ja!
Co to jest raj?
Według mnie raj to jest takie miejsce, do którego chce trafić każdy człowiek. Jest tam najpiękniej na świecie. Jest tam wszystko, co ludzie chcą.
Rajem dla mnie jest praca w teatrze i moje całe życie. <laughs> Z chłopakami z ekipy. <laughs> Przebywanie z aktorami. <laughs> I wszystko.